Ch Cześć. Witam was w drugim odcinku Zżywienia żywienia królików. Dzisiaj nakarmimy sobie króliki marchewką. Zapraszam. you. thank <laughs> you to tyle by było w dzisiejszym odcinku. Jeśli ci się podobał, zostaw łapkę w górę. Zapraszam na mojego Fanpage'a na Facebooku. Link znajdziecie w opisie. No i do zobaczenia, cześć.